Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, błagam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokroci Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę na modlitwie, tak, aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Oddała Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak, aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Spraw, abym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości, Slej na mój umysł nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą krągę do mieście Boszego pragnę ofiarować w Polski, prosząc Cię, Święty Józefie, o ratunek dla naszej kochanej ojczyzny. Za każdą pomoc z całego serca bardzo Cię Amen. O krwi i wotu, która wytrysłaś wówczas, Staj słodszego, serce słowego, jako strój miesięcy dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię twoje, przejść królestwo twoje, bądź wola twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego, powszedniego, daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie dopuść, abyśmy mu pokusie, ale nas spaw od słego Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc, przywoda Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc się z nami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w Boga, Ojca Wszechmogącego, stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Synaj jedynego, pana naszego, który się począł z tuła świętego, narodził się z Maryi panny, umęcząc pod bockim piłatem, ukryszowan, umarł i pokrzepian. Stąpił to piekieł, trzeciego dnia z martwych stał, stąpił na nie piosę, siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić, żywych i umarłych. Wieszam w ducha świętego, święty kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała słabych stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego klejko po męki, mimi się dla nas i świata całe ko, klejko męki, mimi się dla nas i świata całe ko, męki, mimi się dla nas i świata całe Klajeko klejko męki, mimi się dla nas i świata całe ko, klejko męki, mimi się dla nas i świata całe Klejko polestej męki, mimo sieci dla nas i świata całego, Klejko polesnej męki, mimo sieci dla nas i świata całego, Klejko polesnej męki, mimo sieci dla nas i świata całego, Klejko polestej męki, mimo sieci dla nas i świata całego. Oczy przedwieczne wyrazić ciało i krew, duszę i pustwo. Najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie sakrzechy nasze i świata całego. Dla Jego męki, mieniło się dla nas i świata całego. Dla Jego męki, męki, mieniło dla nas i świata całego. Dla Jego męki, mieniło sieci dla nas i świata całego. Dla Jego męki. Mimo ścicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mij miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za krzachy nasze i świata całego. dla Klejko polestej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. klajeko męki mimiło się cię dla nas i świata całego. klajeko klejko męki mimiło się citle dla nas i świata całego klajeko klejko męki mimiło się dla nas i świata całego klajeko klejko polestej męki mimiło się dla nas i świata całego klajeko polestej męki mimiło się nas i świata całego. Klajko polestej męki, mieniło siecie dla nas i świata całego. klejko polestej męki, mienił osiecie dla nas i świata całego. klejko polestej męki, mieniło siecie dla nas i świata całego. klejko polestej męki, mimo osiecie dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne oferuj ciało i krew duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego Męki, miej się Cię dla nas i świata całego. Dla Jego Męki, miej się Cię dla nas i świata całego. Dla Jego Męki, miej się Cię dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki, mimo się citle nas i świata całego klajeko polestej męki, mimiją się citle nas i świata całego klajeko polestej męki, mimo się citle nas i świata całego Klajko polestej męki, mimo się citle nas i świata całeko. Dla Jego Polesnej Męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Mimiją się citle nas i świata całego klajeko polestej męki Mimo się nas i świata całego klajeko polestej męki Mimo się nas i świata całego klajeko polestej męki Mimo się nas i świata całego Klajko polestej męki Mimo się citle nas i świata całego klajeko polestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polystej męki. Mimiło się dla nas i świata całego. Klajko polystej męki, mimiło się dla nas i świata całego. Klajko polystej męki, mimiło się dla nas i świata całego. Klaj opolystej męki, Mimiło się dla nas i świata całego. Święty Boże. Święty mocny, święty nieśmiertelny, śmią się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, śmią się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, śmią się nad nami i nad całym światem. Jest, ufam Tobie. Pomnij o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, to się do Ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa, Ciebie o przyczynę uproś. Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Pana nad Panami i Matko, pieknę do Ciebie, przychodzą, przed topą, jako krzesznik płaczący stoją. O Matko Słowa, żaż nie kardzisz słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko, poszę tą modlitwę z w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu, w danej chwili, ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich boku z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamą Twoją i proszę Cię. Panie Jezu, przez bolestną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą a koniu Twoją, przez mięśiercie Boże, daj łaskę sprawienia duszą, dziś, w chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokątcy wieczne Bosze, osłoń nas przed oczami swych duchów, zechci posłużyć się chrami ludzkimi aby nas oblokowały i odcięły, możliwość wpływu, działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne, spraw, swojej łaskawości, powierzchni Boże, wrocie świętej jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen duchu święty, duchu mądrości. Prawiedź kapłanów i siostry zakonne. Duchu święty, duchu światłości. Was kapłanów i siostry zakonne. Duchu święty, duchu czystości. Was kapłanów i siostry zakonne. Duchu święty, duchu mocy. Zbieraj kapłanów i siostry zakonne. Duchu święty, duchu Boże. Spraw, by kapłani i siostry zakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesi słowo prawdy i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech okien świętej miłości rozpalaj serca, we w płomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali duszę. Duchu Święty, powieszamy Ci serca kapłańskie i siostry ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna i Dła Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę, życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i święty z z Panem Pokiem Akaya.